O tytuł kazania to tak się trochę zmagam. W pewnym momencie byłem pewny, że tu będę mówił o dwóch rodzajach bojaźni. Teraz nie wiem, ale zobaczmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Będziemy czytać dłuższy fragment z 25 rozdziału Ewangelii Mateusza. 25 rozdział Ewangelii Mateusza od 14 do 30 wiersza. Ja sobie pozwolę czytać to z tak zwanej Biblii Warszawskiej, czy albo jak to popularnie w środowisku ewangelikalnym się mówi, Brytyjki. Będzie bowiem tak jak z człowiekiem, który odjeżdżając przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. I dał jednemu 5 talentów, a drugiemu 2, a trzeciemu 1. Każdemu według jego zdolności i odjechał. A ten, który wziął 5 talentów, zaraz poszedł, obracał nimi i zyskał dalsze 5. Podobnie i ten, który wziął 2, zyskał dalsze 2. A ten, który wziął 1, odszedł, wykopał dół ziemi i ukrył pieniądze pana swego. A po długim czasie powraca pan owych sług i rozlicza się z nimi. I przystąpiwszy ten, który wziął 5 talentów, przyniósł dalsze 5 talentów i rzekł: Panie, 5 talentów mi powierzyłeś, oto dalsze 5 talentów zyskałem. Rzekł mu wtedy jego pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. Potem przystąpił ten, który wziął 2 talenty i rzekł: Panie, 2 talenty, które 2 talenty mi powierzyłeś, oto dalsze 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny. Nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. Wreszcie przystąpił i ten, który wziął 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem o tobie, żeś człowiek twardy, że żniesz, gdzieś nie siał i zbierasz, gdzieś nie rozsypywał. Bojąc się tedy, odszedłem, ukryłem talent twój w ziemi, oto masz, co twoje. A odpowiadając, rzekł mu Pan jego: sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że żnę, gdzie nie siałem i zbieram, gdzie nie rozsypywałem. Powinieneś więc był dać pieniądze moje bankierom, a ja po powrocie odebrałbym je, co moje, z zyskiem. Weźcie przeto od niego ten talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dane i obfitować będzie, a temu, kto nie ma, zostanie zabrane i to, co ma. A nieużytecznego sługę wrzućcie w ciemności zewnętrzne, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ten 25 rozdział Ewangelii Mateusza jest takim szczególnym rozdziałem, a to z tego powodu, gdzie w narracji Mateuszowej został on umieszczony. To nie możemy mieć stuprocentowej pewności, że akurat w tym momencie historycznym Jezus te przypowieści wypowiedział, ale Mateusz to tak umieszcza, autor tej Ewangelii to tak umieszcza, że mamy wrażenie, i być może to wrażenie jest bardzo słuszne, że oto Jezus jest na drodze do Jerozolimy. Właściwie już do tej Jerozolimy doszedł. I gdy był w tej drodze, to bardzo wyraźnie zapowiadał swoim uczniom, że staną się z nim rzeczy takie ostateczne, bo zapowiadał, że zostanie wydany, osądzony i zabity. I zostanie przeprowadzona jego egzekucja. I nawet wiemy, że gdy on wyraźnie w pewnym momencie o tym powiedział, to jeden z jego uczniów, ten, który był najbardziej wyrywny zawsze, też wyskoczył znowu i mówi: Panie, no nie mów takich rzeczy, to nie przyjdzie na ciebie przecież. Wtedy Pan Jezus musiał się bardzo ostro mu sprzeciwić. I to jest bardzo ciekawe, bo z tej narracji ewangelicznej wynika, że Przed momentem Piotr mówi o Jezusie pewne zdanie, mówi o Jezusie, że jest Synem Bożym. I wtedy Pan Jezus do niego się odzywa i mówi, odpowiada na to, mówi, błogosławiony jesteś, Szymonie, bo nie ciało i krew ci to objawiły, lecz masz to objawienie od Ojca mojego. Więc no, Piotr mógł poczuć się jak taki duchowy gigant. Sam Pan Bóg mi objawia. I tak mógł spojrzeć na tych swoich współuczniów, którzy byli z nim razem uczniami, z Jezusem, tak spojrzał z góry. O chłopaki, musicie jeszcze długo pracować, żeby osiągnąć moje levele. Jest, levele to jest w grach komputerowych poziomy. Jeszcze długo, długo wam przyjdzie na to popracować. Po chwili Pan Jezus taką petardę Piotrowi. Idź precz ode mnie, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, tylko o tym, co ludzkie. No wtedy Piotr chyba zrozumiał, że trochę ten level, trochę przesadził z tym levelem. Trochę inaczej to wygląda. I Pan Jezus zapowiada te takie bardzo dramatyczne wydarzenia dotyczące Jego osoby, a potem jeszcze za chwilę zaczyna rozmawiać ze swoimi uczniami i mówi, bo znaleźli się w Jerozolimie, znaleźli się w świątyni. I w niektórych Ewangeliach to jest tak opisane, że uczniowie z taką pewną dumą, tak jak gdyby oprowadzali Jezusa po tej świątyni i mówią, patrz, jaka to budowla. A Jezus wtedy im odpowiada, nie pozostanie kamień na kamieniu tutaj. I uczniowie są w zamieszaniu i w pewnym momencie przychodzą do Jezusa i pytają, no to powiedz nam, kiedy to się stanie. I Pan Jezus nie mówi dokładnie. Pan Jezus nie mówi, to się stanie w piątek o 18. Nie, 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 to nie jest. Nie, ale Pan Jezus mówi im, słuchajcie, jak zaczną się dziać pewne rzeczy, to uciekajcie. To uciekajcie. Tak Pan Jezus ich wyposażył na ten czas.
I z drugiej strony jeszcze, jeśli mogą być trzy drugie strony, to tak to widzimy, że wszystko wygląda na to, że Jezus przygotowuje swoich uczniów do tego, że Jego nie będzie, że zostaną. Oni zostaną, Jego nie będzie i można się domyślać, że wtedy mówi się najważniejsze rzeczy. Zostawia się pewien taki kierunek. No, kierunek, coś. Czekajcie, czy to nie jakaś wspólnota kierunek? Jest chyba, tak? No, parę kroków dalej na powstańców. Ja nie mówię, że to ma być wasz kierunek. Nie, nie, nie. Ale Pan Jezus mówi o pewnym, zostawia takie jak gdyby namiary, jakby daje im duchowy kompas. I w pewnym sensie właśnie te podobieństwa, tutaj są trzy podobieństwa i te trzy podobieństwa, trzy, a właściwie to źle powiedziałem, bo to jest podobieństwo, historia o 10 pannach, potem jest ta historia o tych talentach, o tych trzech osobach, trzech ludziach, którzy dostali talenty od swojego Pana. I potem jest jeszcze słowo Jezusa, to nie jest tym razem przypowieść, o dniu sądu. I tak jak gdyby te trzy rzeczy, to był właśnie taki, słuchajcie, to jest wasza mapa, to jest wasz, tutaj macie te kierunki i tak ma wyglądać wasze życie. I dzisiaj chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na te kierunki, o których mówi tutaj Jezus w tej historii o tych talentach. Właściwie to mówi o dwóch grupach ludzi, prawda? Bo jedna grupa to byli ci dwaj, z 5 i z 2 talentami, a drugą grupę reprezentuje ten, który miał ten jeden talent. Można postąpić z tym, w co wyposaża nas Bóg, na dwojaki sposób. Albo taki jak ci dwaj pierwsi omówieni w tej narracji, albo taki jak ten trzeci. I co jest kluczowe w postaci tego trzeciego, w opisie tego trzeciego?
Jest jedno słowo, które Jezus używa tam, gdy opisuje to, jak ten człowiek myślał, jak ten człowiek postępował. Jest jedno słowo, które jest kluczowe, prawda? 25 wiersz wyraźnie zawiera to słowo, bo mówi co? A ten człowiek mówi bojąc się, bojąc się. Czyli jego motywacją, tym, co go pchało do takiego postępowania innego, była pewna obawa. I to, bo co? No bo cóż, to zawsze jest tak, że na inwestycjach można stracić. I słuchajcie, to czasami bywa tak, to nie dotyczy to tylko pieniędzy. To nie jest kwestia tylko pieniędzy. I tutaj nie o pieniądze chodzi. Choć czasami tym wyposażeniem od Boga, jakie dostajemy na życie, jest... Proszę, Aniu, nagłośnij mnie z tego mikrofonu. To nie o pieniądze tylko chodzi, chociaż czasami jest tak, że tym wyposażeniem, które Pan Bóg nam daje na życie, jest ta zdolność, umiejętność do tego, żeby pomnażać środki, finanse i w ten sposób też wspierać Królestwo Boże. Jest taka możliwość. Tej możliwości nie można wykluczyć. Są ludzie szczególnie w tej dziedzinie obdarowani, którzy po prostu no, potrafią to robić. No i bardzo fajnie, gdy ci ludzie też mają dosyć wrażliwości i dosyć miłości, aby służyć Bożemu Królestwu w tym. Ale tu też chodzi o całe nasze życie. I tak niedawno rozmawialiśmy z naszym przyjacielem, który wyglądało na to, że zainwestował w swoje umiejętności, swoje zdolności w życie dla sprawy Królestwa. I on tak mówi, no Że go dręczy myśl, że to przegrane wszystko. Że on w zasadzie to tak niepotrzebnie, że szkoda, że a właśnie, właśnie tak. I czasami możemy mieć właśnie tego rodzaju obawy. I ten człowiek mówi, najważniejsze to to, że wiedziałem, jaki ty jesteś i się tego bałem, jaki ty jesteś. I ten strach mnie tak napędzał, że wolałem nie ryzykować żadnych inwestycji, ale to, co ty mi dałeś, schowałem dobrze, pilnowałem tego dobrze i teraz masz z powrotem to, co mi dałeś. I w tym momencie to <laughs> jest bardzo ciekawe w narracjach Chrystusa Pana, że Chrystus Pan opowiada nam historię i czasami ta historia jak gdyby się przełączała. Nagle to jest takie przełączenie, że zakończenie czy jakaś tam część tej historii jak gdyby zaczyna być zupełnie inną rzeczywistością. I tak jest tutaj, bo cały czas ta historia o tych talentach, wszystko, wszystko, a później nagle przełączenie takie i wygląda na to, że ten pan, jak określa go tutaj ta narracja, ten pan ma taką możliwość, żeby ocenić całość życia tego człowieka. I ocenia tych dwóch z pięcioma i z dwoma talentami bardzo pozytywnie. Mówi im, słuchajcie, byliście wierni w małym, teraz naprawdę będziecie mieli możliwość robić coś znaczącego i wejdźcie do radości Pana swego. Tak jak gdyby to było, to nie dotyczyło tam jakichś ludzi, którzy tylko coś tam robią drobnego, ale jak gdyby to dotyczyło całego ich życia. I to samo z tym człowiekiem z jednym talentem, którego motywacją była to obawa. Bo co? Bo ten Pan mówi, zabierzcie mu ten jeden talent, a jego samego wyrzućcie na zewnątrz. Wyrzućcie dokładnie tam jest w ciemności zewnętrznej. I wszystko wskazuje na to, że to jakby to Bóg mówił.
Bo co jest rzeczywistym światłem wieczności? Jak myślicie o swojej przyszłości z Panem Bogiem, o swojej przyszłości z Chrystusem Panem, to jakiego światła oczekujecie? On będzie światłem, prawda? Wszystko nas przekonuje, cały przekaz biblijny przekonuje nas, że On będzie światłem, On będzie nam świecił. I nawet jest słowo, które mówi, że nie potrzebujemy tych różnych świateł, bo sam Bóg będzie tam światłem, prawda? A tutaj jest mowa o ciemnościach zewnętrznych, czyli o miejscu, gdzie nie ma Boga. To jest bardzo trudne, żeby było miejsce, gdzie nie ma Boga. Bo my mamy taką teologię w tradycji chrześcijańskiej, że Bóg jest wszędzie. Mało tego, potwierdza to nawet ten psalm, który, piękny psalm, piękna poezja, niezwykły psalm, który mówi o tym, jak to Dawid stara się znaleźć różne miejsce, aby się ukryć przed Bogiem. I mówi, polecę, pójdę tam, pójdę tam. Gdziekolwiek nie pójdę, Ty jesteś. Ty tam będziesz. Więc moja ucieczka jest beznadziejna. A tutaj słowo nam mówi, że będzie miejsce, gdzie nie będzie tego światła, a tym światłem jest Bóg. I oni będą, i ten człowiek, który żył w życiu swoim obawą, którego motywacją był strach, co? Będzie w ciemności zewnętrznej. Jest w Bożym Słowie zachęta do tego, abyśmy szukali tego, co nazywa się, albo ja tak to nazwę, nie, bo nie jestem pewny, czy gdziekolwiek tak to zostało określone w Słowie, ale pewnej dobrej bojaźni. Jest taka bojaźń Boża, która jest początkiem mądrości. I inaczej zostaje określona jako nienawiść zła, tak?
Jest coś takiego, jest tak, że nienawidzieć zła to jest bać się Pana. Więc jest możliwe, że mamy w życiu swoim, mamy w swoim sercu właściwą bojaźń, która powoduje, że nienawidzimy zła, ale która nie powstrzymuje nas od działania. Niedobry strach, niedobra bojaźń to ta, która cię paraliżuje. Jeśli masz w życiu swoim taką bojaźń, która powoduje, że nie jesteś w stanie. Potem w tym 25 rozdziale czytamy o ludziach, którzy karmili, przyodziewali, troszczyli się, starali się, żeby dobrze działo się tym, którzy znaleźli się w trudnych sytuacjach. I oni przychodzą na sąd i dowiadują się, że oni karmili Boga, przyodziewali Boga i zabiegali o dobro dla Boga. A oni mówią, ale nie, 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 no myśmy ciebie tam nigdy nie widzieli. A on mówi, cokolwiek uczyniliście dla tego najmniejszego, to dla mnie uczyniliście. Bo mieli w życiu miłość, która powodowała, że nawet mając bojaźń Bożą, byli gotowi się inwestować, byli gotowi się oddawać, byli gotowi robić to, co było dobre dla innych. Ale jest strach, jest obawa, jest takie życie w obawie, które powoduje, że nic nie możemy zrobić, że po prostu jesteśmy tylko napełnieni strachem i pilnujemy stanu posiadania, byleby nie stracić, byleby nie mieć mniej. I to jest naszą główną motywacją. I Pan Bóg mówi, żyjąc tak, żyjecie na stracenie. Marnujecie swoje życie. I to zmarnowanie swojego życia będzie bardzo widoczne wtedy, gdy mnie spotkacie. Ja chciałbym was bardzo mocno zachęcić do tego, abyśmy byli ludźmi dobrych inwestycji. I nie chodzi tu o finanse. Oczywiście, jak macie parę milionów, którymi moglibyście się podzielić, zapraszam. Powiemy wam, jak razem z Pawłem powiemy, jak dobrze możecie te parę milionów wydać. Ale najważniejsze jest to, żebyście tym, co Pan Bóg wam dał, rzeczywiście skutecznie się dzielili z tymi, którzy tego potrzebują.
Będziemy się modlić. Powstaniemy. Panie Boże, tak bardzo dziękujemy Ci za to, że Ty nas kochasz i Ty nas tak obficie wyposażasz. Wyposażasz nas w to, czego naprawdę potrzebujemy. Panie, i wyposażasz nas po to, abyśmy służyli innym i służąc innym, powodowali, że Twoje imię jest błogosławione. Panie, modlimy się teraz. Pomóż nam takimi być. Pomóż nam być otwartymi. Pomóż nam być gotowymi. Pomóż nam być ludźmi służby. W imieniu Jezusa o to prosimy. Panie, sami tego nie potrafimy, ale przez Twojego Ducha to jest możliwe. Dlatego wołamy do Ciebie i oczekujemy na Twoje działanie w naszym życiu. W imieniu Jezusa. Amen. Amen.